Poprawki jeszcze. Dzieciom, tak? O, dobrze. No i warto też wspomnieć o tym naszym bieliku, który to jest jakaś strefa. O, złe prądy są chyba. I nasze bieliki akurat, które no, są może mniej urodziwe, bo faktycznie ten amerykański jest taki bardzo... Wszystkim mogą się trafić, no może trafić się albinos, który po prostu nie ma tam już pigmentu, także jest to wszystko możliwe. Ta legenda o tym białym orle jest to oczywiście jak najbardziej prawdziwa. No, całe kółeczko zrób. Mhm. Mogło być lepiej. Dobra, dobra, hamuj, hamuj. Dobra. Ale tak naprawdę są no, stworzone do polowania. Polowania na ptactwo. E, dlatego, że na ptaki polują, latają też największymi jeszcze. Dzieciom, tak? Lara, nie. No właśnie. Sokół. Zdobycz w jej zasięgu, na to trzeba zapolować, więc ona tutaj najprawdopodobniej na tym się skupi. Teraz szuka tego kolegi sokoła, no i przez ten, o, o, znowu jest coś nad, nad nosem. Możliwe, że coś tu przyleci do naszej Lary. Tam jakiś gołąb pod nią w ogóle jej nie, nie zainteresował, popatrzyła mocno wyginając szyję do góry, także najprawdopodobniej coś tutaj cały czas nad nami krąży. No i ona, zobaczymy co teraz w tym pojazd może ją skasować, natomiast jeżeli to będzie jakiś inny sokół mniejszy, tak jak na przykład pustułka czy sokół kobuz, który po prostu krajowego sokoła w dodatku, takim od natury, bo czasami te naturalne pomoce naukowe nam tu też zalatują. E, najfajniejszy widok był akurat e, trzy tygodnie temu, kiedy bielik amerykański krążył z parą bielików europejskich. To były kabelki, ale to że nie tak? O, jestem znowu na linii. Hej, jak ty to trzymasz? Zdobyć. Czy jakąś zdobycz, dlatego też przez wiele lat myślano, że sokół uderza w swoją zdobycz całą swoją masą i to powoduje zestrzelenie. Natomiast w momencie nagrody w rękawicy, no i sokół powinien dosyć grzecznie wymienić się, tak? O, dobra. Pierwsza jedna łapa, tak żeby przypadkiem ktoś tu nikogo nie oszukał. No i dopiero w momencie, kiedy już przynajmniej tą jedną łapą pewnie trzyma, puszcza łapidło. E, no i teraz już znowu mięsko zasłania, zanim zacznie jeść, to musi się troszeczkę uspokoić, ochłonąć po tym polowaniu.
Ojej, no, no ładnie się zachowuj. Nie podoba ci się?
Od razu nie wypuścicie, bo
Nie, nie, pierwsze, pierwsze trzeba, to znaczy teraz nie ma problemu, bo teraz się kupuje pisklaka i, i nie trzeba nic. No, tutaj układ oczu tego ptaszka jest jeszcze troszeczkę rozbieżny. Ptaki takie jak sowy, na przykład z rodziny puszczykowate, mają te oczy ustawione idealnie do przodu, tak jak ludzie. E, ptaki drapieżne znowu z boku głowy. Kształt skrzydeł, układ, ogon, e, samo ciało tutaj samego ptaka jest identyczne, ponieważ to też jest ptaszek otwartej przestrzeni, chociaż należy już do leśnych w sumie ptaków puszczykowatych. Jedynie głową się różni, bo tutaj już nie mamy szlary w kształcie serca, tylko normalne takie niecki półksiężyce dookoła oczu, e, takie jak u każdego ptaka z rodziny puszczykowatych. To już jest charakterystyka tego ptaszka. Oczy ustawione bezpośrednio do przodu, tutaj głęboko osadzone właśnie ta szlara to obrasta, dodatkowo wąsik, no bo ptaszek pochodzi z dalekiej północy. E, no i te skrzydełka się troszeczkę, można powiedzieć, wydłużyły, ale sowa śnieżna chociaż przez dłuższy czas była uznawana za, można powiedzieć, takiego właśnie w tej okolicy atakuje i sowę w sumie jest bardzo ciężko, nie, nie, nie skaleczy nawet ptaka, także ptak drapieżny tylko śmiga, śmiga, kilka razy przejedzie, sowa tam zrobi parę uników i ptak drapieżny z reguły po, podczas
To świetnie.
super, chociaż ma duży dziobek, żadna sowa nie ma, tak jak ptak drapieżny, ostrej krawędzi tnącej. Ona nie jest w stanie ciąć mnie. Hej! O, jest. To dajesz.
A, jak fajnie.
A on już potrafi sobie tutaj fajnie radzić. Proszę tego nie łączyć z polem, kiedy tu nie zależy od tego jego żywot, czyli jak mu ucieknie i nie zje, to może nie.
No widzisz, kiedyś sobie... Tak. Daniel jesteś? Jesteś Daniel? Nie i gryzą. Do mnie czy ja do ciebie? Nic ci nie zrobię. Ta jeszcze jest karmiąca.
Jej, Jasiu, zobacz, jaki maluszek tam jest. Ja.
Hmm.
Nie chodź, nie jedź. Nie, no wiesz. No tam ucieka.